W tym odcinku razem z magicznym Tensienem pokażę wam prawdziwą magię, czyli jak wyprowadzić kogoś z równowagi. W tym przypadku mnie. Nie no, nie gadaj, no kurde. I od początku? Ja jestem ViLSON i witam cię w kolejnym odcinku z gry Rayman Origins. A jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to teraz wyświetli ci się link u góry. I zobacz, jak było. No dobra, moi drodzy, czas kontynuować zwariowaną przygodę. Lecimy! No dobra, moi drodzy, witajcie ponownie w rozgrywce. Tym razem sobie, słuchajcie, do rozgrywki wybrałem Tensiena w stroju czarodzieja, bo dlaczego by nie? Przechodzimy tym razem poziom wysokie napięcie i chyba to będzie boss, ale nie jestem tego pewien. Dobra, wchodzimy od razu do poziomu. Dobra, i co tutaj gra dla nas przygotowała? To jest dobre pytanie. Dobra, o nie, czasówka, to <laughs> wszyscy wiemy, że to nie oznacza zupełnie nic dobrego. Dobra. No, dużo nie zebrałem na tej czasówce. Trochę się tego boję, ale trzeba spróbować właśnie. Zaryzykowałem i mi się opłaciło. Dobra, hop. Dobra. Co to w ogóle jest? To jest pierwszy raz coś takiego widzę. Na pewno raczej w to wchodzić nie chcę. Ale no nie wiem, może powinienem sprawdzić z drugiej strony. Ojej, oj, oj, to było niebezpieczne, co ja zrobiłem właśnie. Dobra, nie zbliżam się do tego. Nie no, nie. Dobra, słuchajcie, nie mogę przetestować z tego względu, że nie mam serduszek dodatkowych, a jakoś nie uśmiecham się po prostu ginąć. Dobra, przejdźmy, przejdźmy, przejdźmy. Dobra. I dokąd ja mam iść? Bo trochę nie rozumiem powagi tutaj sytuacji. Aha, dobra, już wiem, już wiem. Dobra, to mamy. Ała. Okej, dobra. No to już przetestowaliśmy tutaj siłą rzeczy. Co to oznaczało dotknięcie tego czerwonego czegoś? Dobra. Co mogłem, to zebrałem. Czy ja to jeszcze zbiorę? Powinienem. Dobra, słuchajcie. To będzie trudny odcinek z tego względu, że tu dużo jest przeszkód do pokonania. Dobra. Poszło. Okej. Dobra, straciłem serduszko. Dobra. I teraz muszę zrobić tak, żeby przypadkiem nie stracić kolejnego serduszka. Bo to się skończy dla nas game overem. Dobra. Hop. Okej, nie zbliżamy się. Dobra.
Dobra, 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 jest okej. I teraz tak. Byle nie zginąć, byle nie zginąć. Czy ten drut? Nie, on chyba nie jest pod napięciem, więc mogę tak zrobić. Ciach, ciach. Uch, to będzie trudne, to będzie trudne, ja już to widzę. No ale cóż, no gramy. O, o. Teraz przypadkiem mi się zebrało wszystko. A nie, jednego nie zebrałem. Dobra, nieistotne, nieistotne. Dobra, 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 to załatwiamy. Szybko teraz na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Jak teraz mi się zginie, to już nie będę robił już tego przy was. Nie będę powtarzał, tylko zrobię to poza kamerą, tak się umawiam, dobra? O, już prognozy na moje przeżycie zmalały w tym momencie. No ale dobra, no. Dobra, dobra. Ciach. Dobra, jak to zrobić, bo to jest trudny fragment akurat teraz. Szczególnie jak się nie ma dodatkowego serduszka. Dobra, przejdź to, okej, okej, teraz szybko. No i patrzcie, przelazłem teraz. Jakoś to poszło. Okej, tu to będzie ciężko. To, dobra, nie zebrałem tutaj dodatkowo. O, serduszko! Jak mi miło cię widzieć. Dobra, co teraz mamy? Hop, hop. Przejdź sobie ty, prądzie. Dobra, wiem jak to mamy zrobić, ale to nie jest takie oczywiste. Hop, hop. No przejdź sobie, przejdź, przejdź. Dobrze, że się nie pofatygowałem tam na górę, bo źle by się to skończyło. Ja już to po prostu wiem. Dobra. Teraz, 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 hop, hop, hop. Dobra. O to chodziło, o to chodziło. Coś tu mamy na górze. Dobra, czy ja jeszcze zbiorę to? Zebrałem jedną bańkę. Super! Dobra. No i proszę bardzo, tu coś jest ukrytego. Zbierzmy tylko te bańki, bo szkoda by było je stracić, jak to tak łatwo zdobyć. Dobra. Co my tu mamy ciekawego? Aha, to jest jakaś czasówka wredna, złośliwa. Okej. Serducho straciłem. Dobra, wiem, że ja mogę ich jeszcze załatwić, ale troszeczkę nie mam czasu jednak. Dobra, szybko, szybko. Hop. A, nie rozwala. Dobra, nieistotne. Nieistotne. Najważniejsze, że mamy tą klatkę dodatkową.
Dobra. Co następnie? Co następnie? Musimy tam znowu wbić na górę. Wiemy już, jak mamy to zrobić. Nie jest to może super proste, ale wykonalne. Hop. Okej, nie, lepiej to od lewej strony zrobić, przynajmniej tak mi się wydaje. Hop, dobra, poszło, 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 super. Czyli w tym poziomie nie będzie bossa, to raczej byłby on od samego początku. Dobra. O, serducho, to jak najbardziej ja to sobie przyjmę. I teraz tak, mamy się dostać do tego serduszka, co ja gadam, tej monety specjalnej. Dobra, to będzie niebezpieczna operacja, ale trzeba ją wykonać. Dobra, udało mi się. Oj, do serducho, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Cały czas jesteśmy... Aha, straciłem. Ojejku, ojejku. Dobra, najwyżej jak przegramy, no to tu był checkpoint, nie? Nawet na upartego mógłbym tu teraz zginąć, ale nie będzie. Lecimy na żywioł. Dobra, teraz tak. Oj, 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 oj. To jest mega ciężkie. Jak to zrobić? Hop, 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 dobra. Dobra, zebraliśmy co się dało tylko. Okej, okej, rozwaliłem. Ja chyba właśnie zrąbałem, bo tutaj coś u góry było, ale ja już się tam nie dostanę w tym momencie. Dobra, nieistotne. Klatka jest zdobyta, więc klatki na pewno nie pominęliśmy. Ewentualnie złoty pieniążek pominąłem w tym momencie. Dobra. I teraz tak. O, serducho. Dobra. Tu coś u góry może będzie. Zobacz, a nie, nie ma. To nie patrzymy tam. Tu coś u góry. Okej. Okej, dobra, dobrze zrobiłem. Dobrze zrobiłem. Dobra, czyli kolejna... No to będzie krótki poziom. Skoro już jest dodatkowa klatka, to będzie to krótki poziom. Okej, okej, spokojnie. Dobra, udało się. Dobra. Super. Ciach. Ładnie idzie dzisiaj. Dobra, co następnie? Trzeba tu jakoś wbić i nie zginąć przy tym. Dobra, spokojnie, spokojnie. Tutaj spokój jest najważniejszy. Oj, złoty pieniążek z worka? Dobra, zebrałem go w każdym razie. Dobra, jest checkpoint. Uff, uff. To mogę już być spokojny. Serducho. Bardzo ładnie, że mi się trafiło.
Dobra, rozwal go. Ciach. Dobra. Okej, okej. Oj, to jest ciekawie. Tego nie odmówię. Dobra, zebrane. Dobra, zbierajmy. Ciach. Oj, wiecie co? Tutaj to by się teraz przydało. Tylko to musimy teraz znaleźć. Dobra, dobra. Słuchajcie, to jest bardzo trudny fragment, więc coś czuję, że tu sobie parę razy powtórzymy. Raczej nie będzie tak lekko. Czy ja tu mogę przejść? Ledwo, <laughs> ledwo, ale się udało. Dobra, teraz tak, serducho zdobywamy. Dobra, to jest zebrane. Hop. Hop, oj, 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 nie, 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 kulko, kulko pełna dobroci, nie, nie, nie uciekaj mi. Chyba mi ucieknie, no bo... Kurde, tego złotego jakbym zebrał. Dobra, jeszcze raz sobie powtórzymy, dobra? Tak się umawiamy. Jak mi się teraz nie uda, bo ja chcę jak największy wynik osiągnąć jednak. Jak mi się nie uda, no to zrobię to poza kamerą. Dobra. Hop. Szybko. Ajajaj. Dobra, słuchajcie, zrobię cięcie. No, zaraz się widzimy. Albo nie będę robił cięcia. Nie. <laughs> Zmieniłem plany. Zmieniłem plany. Będziecie siedzieć tu ze mną. Dobra. Dużo nie mamy do powtórzenia, także może wytrzymacie. A jak nie, to bardzo mi przykro. Dobra. Hop. Byle tego złotego zebrać. On się chyba aktywował. Tak, to jako zwykłe lunki jest podyktowane. Dobra, trudno. Grunt to się dobrze bawić. Dobra, słuchajcie, przeszliśmy. Przeszliśmy. I jest koniec poziomu. Tak jest. Dobra, i teraz co mam do zrobienia? Muszę tu przejść na drugą stronę. A to nie będzie takie proste, jakbym tego chciał. Oj, nie zbliżam. Nie, ała, ała. Dobra, przejdźmy. Hop, hop, hop. Dobra, to dobra, okej. Czaję tutaj logikę tego tutaj etapu. Tutaj w miarę jest łatwo, a tu już nie. Tu już trzeba będzie pokombinować. Czyli tak. Przechodzimy do połowy. Tylko może nie w ten sposób. Po kolei, po kolei, na spokojnie, bo ja się spieszę. A jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. No i nic z tego nie wychodzi.
Dobra, <laughs> to będzie ciężkie. Hop. Hop, hop, hop. Hop. Dobra, hop. Jakby to zrobić? Chyba skakanie to tutaj wyjdzie najlepiej, tak mi się wydaje. No i dobra, przeszliśmy. Idealnie. Dobra, kontynuuj, spacja. No nie zebrałem medalu, a szkoda. Ale dobra, grunt najważniejsze są te elektronki, przynajmniej dla mnie, podczas tego gameplayu. Medale to raczej dla czystej satysfakcji można przychodzić, a nam chodzi jednak o odblokowanie tutaj zawartości gry dodatkowej. Dobra, a nam medale tutaj raczej nic nie dadzą. Chociaż mogę się mylić, możecie napisać mi w komentarzu, czy właśnie tak nie jest przypadkiem. Czy to jest cwana skrzynia? Oczywiście, że to jest cwana skrzynia. Dobra, słuchajcie, gramy w nią. Nie wiem, ile mi to zajmie, a może mi zająć długo. Znając życie. Dobra, co my tu mamy? Dobra, lecimy, no co no. Oczywiście będziemy musieli zapamiętywać całą tutaj naszą tutaj ścieżkę na pamięć. Może mi się uda w miarę szybko to ogarnąć, ale nie wiem. Dobra. Na razie idzie elegancko, wręcz bym powiedziałbym, że perfekcyjnie. O, no i jeden błąd i po nas. No niestety, taka gra. Dobra. Próbujemy. <laughs> Dosłownie jeden błąd i po nas. Dobra. Hop. Hop. O, no nie, to będzie mnie kosztowało życie. Ja to po prostu wiem. Hop. Hop. Zaraz mi energia spadnie i przestanę być taki tutaj komentujący sprawy. Dobra, hop. Tu było ciężko, tu było coś dziwnego. Okej, tu się udało póki co.
Hop. O. To było ciekawe zjawisko. Ale póki co patrzcie, jak to ładnie idzie. Zaraz się okaże, że przejdę. Hop. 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 Nie no, słuchajcie, nie... Aha, to jeszcze nie koniec. Oj, ale to było dziwne zjawisko. Nie no, nie gadaj, no kurde. I od początku? Dobra, uspokoiłem się. Jeszcze raz. Ja nie wiem, czy, słuchajcie, nie jest najtrudniejsza cwana skrzynia, z jaką miałem do tej pory do czynienia, ale nie będę się załamywał. Jeszcze póki co mam dobry humor. Hop, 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 hop. Ciach. Tu coś robiłem za wolno. To już to ja widzę swój tutaj jakąś tu pomyłkę swoją. Dobra. Hop. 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 Dobra. Przeszliśmy ten cały fragment ponownie. Obym nie musiał tego zrobić po raz N trzeci. Dobra. Ja pierniczę, co za... Ach, nie skończę zdania. Hop. A co ja tam robiłem źle? To jest taki, słuchajcie, długi fragment, że nie jestem w stanie tego nawet popróbować i Uch. Dobra, już mi poziom tutaj, <laughs> poziom spokoju spadł bardzo nisko w tym momencie. Hop, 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 hop. Ciach. Dobra, o, teraz zrobiłem to tak, jak być powinno. Ja nie lubię strasznie tych cwanych skrzyń. To jest tak, słuchajcie, bezczelnie schematycznie zrobione, że głowa mała. Hop. Hop.
Słuchajcie, do tego fragmentu to jest łatwo, a potem się coś zaczyna pierniczyć. Delikatnie mówiąc. O, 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 wyszło. Ja pierniczę. A ja jestem pewien, słuchajcie, że tam był koniec tego etapu. Zaraz, dosłownie zaraz. Dobra, no co na łut szczęścia musimy liczyć. Na łut szczęścia, dosłownie. Bo nic innego tutaj, żadne umiejętności raczej nie grają roli. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. O, szybko, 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 bo ja mam wrażenie, że jestem za wolno ze wszystkim. Hop. Hop, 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 hop. Hop. Dobra. Ja pierniczę, co ja zrobiłem. Uch. Dobra, na razie jeszcze nie było tak dużo powtórek, żeby tutaj robić cięcie, no ale zaraz będę musiał chyba o tym pomyśleć. Tak mi się przynajmniej wydaje, że marnie z tym skończę jak... No. Dobra, jest okej póki co. Hop, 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 hop. Szybko, szybko, bo to za wolno. Teraz za wolno, za wolno. Szybko, musimy przyspieszyć. Hop, hop, hop. Idealnie, ciach. Hop. Szybko, szybko, szybko. Dobra, nie. Nie robię tego ataku. Chciałem atakiem po prostu przyspieszyć nasz tutaj bieg, ale mam wrażenie, że to więcej pecha przynosi niż szczęścia. Hop. Dobra. Teraz będzie dziwnie, teraz będzie dziwnie. Może się uda, ale nie gwarantuję. Dobra, poszło, poszło, poszło. Ty. Wiedziałem, że tu będzie koniec. <laughs> To było zbyt oczywiste. Dobra, kontynuuj spację. Mamy kolejnego zęba dla naszego tutaj bezzębnego odźwiernego. Dobra, to idziemy do niego, nie? Dać mu tego zęba od kolejnego siódmego. Ile ty w ogóle masz? Ile się <laughs> powinno mieć zębów? Ja zapomniałem teraz, <laughs> ale on ma dopiero 7 zębów. To wbrew pozorom jest mało. Ale on ewidentnie dużo nie potrzebuje. Jeszcze chyba 3 mu zostały. Dobra, słuchajcie. Cwana skrzynia za nami. To co nam teraz? Co teraz na nas czeka?
Zaraz sobie zobaczymy. Pokręcony skarb przeszliśmy, tutaj nie ma poziomu i jest poziom taki oto oczy węża i to, ale to nie będzie chyba jeszcze boss, bo tam po prawej stronie coś się ewidentnie dzieje i tam będzie boss. No dobra, słuchajcie, ale oczy węża będziemy przechodzić już w kolejnym odcinku. A jeżeli mało ci Raymana, to teraz obejrzyj ten film.